Szanowni Państwo, ponieważ w Goszczynie się urodziłam i całe życie tu spędziłam, jestem zobowiązana to środowisko, że tak powiem, zawsze eksponować w najlepszym świetle. Ale może zacznę od tego, skąd ja się wywodzę. Otóż jestem prawnuczką dwóch wójtów tej gminy, a jeden z nich był wnuczkiem burmistrza Goszczyna, Józefa Plecińskiego, który miał dwie córki. Jedna z nich, pierwsza wyszła za mąż do Warki za pana Jana Matlakowskiego i to była matka Władysława Matlakowskiego. Myślę, że dla Warczan to jest osoba bardzo znacząca, choć znana jest powszechnie, bo to znakomity leta, lekarz, uczony, jak dawniej mówili, no i autor wielu książek o budowie i rozbudowie góralskich zabudowań, a ponadto nawet przetłumaczył Hamleta, bo studiował w Paryżu, studiował w Londynie, znał języki biegle, pochowany jest w Chodczu na Kujawach. Zmarł mając czterdzieści pięć lat, pozostawił bardzo piękny dobytek w postaci jego właśnie tych prac autorskich pięknych i za to Zakopane zespół szkół budowlanych na Krupówki bodajże osiem dostał imię Władysława Matlakowskiego, a ponadto jest tam Izba Pamięci po tym właśnie uczonym i wspominany jest żywo jeszcze tam w tej szkole, bo tam byłam. Proszę Państwa, druga córka państwa Plecińskich wyszła za mąż za Mikołaja Orzechowskiego, także mieszkańca Warki. Urodził się w Leśnej Woli koło Warki, choć nie wiem, gdzie ta Leśna Wola, bo takiej wsi teraz nie ma, ale tak ma w akcie urodzenia. No, ci państwo dorobili się trójki dzieci. Maksymilian to mój pradziadek, Władysław to jego brat, który mieszkał na górkach pod Mogielnicą. Do dziś tam budynki po nich są. I córka Helena, która poszła do Ostrowia Wielkopolskiego, do zakonu, zamkniętego zresztą. No ale ten mój pradziadek, zresztą obydwaj bracia, mieli takie geny chyba po tym burmistrzu swoim dziadku. Nasz był wójtem przez kilkanaście lat w Goszczynie.
I jego brat był też przejściowo dwa razy wójtem Mogielnicy. Potem dopiero Mogielnica odzyskała prawa miejskie, bo to car zabrał przecież ukazem miastom prawa miejskie i do rangi wsi, może osiedla czy sioła, tak tam kiedyś nazywali. No w każdym bądź razie ci orzechowscy młodzi no pokazali też wielką umiejętność prowadzenia gmin, a także swoich rodzin, a może przede wszystkim swoich rodzin. No i na przykład mój pradziadek w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku zorganizował przy pomocy dziedzica z Kozietuł i księdza miejscowego Ochotniczą Straż Pożarną, która niedawno obchodziła stodziesięciolecie bardzo uroczyście i funkcjonuje do dziś z bardzo dobrym skutkiem i wyposażeniem. No pochwalę się, że prezesem jest mój syn Jacek. No dobrze, no to jedno. Drugie, wybudował szkołę. W różnych książkach można znaleźć zdjęcia tej szkoły, piętrowej, pięknej szkoły. Jeszcze nie powiedziałam, że w prezencie za te wszystkie rzeczy, które się wydarzyły, to ojca i dziadka zabrali do więzienia na Gęsiówkę. Więzienia tam już nie ma, bo pojechałam szukać, gdzie to jest. No to jest tylko tablica w pobliżu Anielewicza, że tu znajdowała się, znajdowało się więzienie. No i że był to stary obiekt, doczytałam gdzieś, że to stary obiekt carskiego więzienia, które Międzynarodowa Organizacja Praw Człowieka w Helsinkach postawiła za punkt zlikwidowanie i dlatego zostało to więzienie zlikwidowane. Ale dlaczego to takie ważne powiedzieć? Ano dlatego ważne, że w niewielkim pomieszczeniu, no niewielkim, no powiedzmy trzydzieści czy czterdzieści metrów, spało siedemdziesięciu chłopów na, na betonie. Tam nie było podłogi, był beton. I jak się chcieli w nocy przekręcić, to na komendę, bo tak leżeli jak śledzie, więc nie mogli się odwracać jak chcieli, tak? No i jak ojciec przyjechał po paru miesiącach, to pamiętam, że ubieraliśmy choinkę w Wigilię. Brat pojechał, starszy, który zginął w wypadku w Warszawie, Maksymilian, Uciął choinkę z sosny i taką ubieraliśmy, bo na świerkową pieniędzy nie mieliśmy. I ktoś puka, wchodzi ojciec, zarośnięty, brodę miał długą, czarną. Ojciec w ogóle był szatynem o ciemnej karnacji. Boże, płakaliśmy i śmieliśmy się, ale na święta ojciec był. No, to takie radochy były tej wybitnej przyjaciółki narodu polskiego, tak zwanej komuny, no, która niektórym rzeczywiście rodzinom, no nam robili różne wstręty. Na przykład po Goszczynie rozwozili wozem i sypali ulotki, kułak, Orzechowski, no i tak, a dziewięcioro służby zatrudniał. No jak miał nie zatrudniać, jak kiedyś się wszystko ręcznie prawie robiło, a miał kilkadziesiąt hektarów pola na litość boską, kto to miał zrobić? No to takie rozsypywali po Goszczynie ulotki. Szkoda, że mi się żadna nie zachowała, bo byłam zbyt małym dzieckiem, żeby do tego przywiązywać wagę, ale doskonale to pamiętam. Więc to są takie obrazki z mojego dzieciństwa, którego niestety nie da się wymazać żadną gumką, myszką, nawet najlepszą, bo to jest i w człowieku siedzi i tak będzie do końca. Ale ja urazy do ludzi nie, nie czuję, bo to są tylko ludzie. Zresztą ludzie się dzielą na ludzi i, i mówiąc tak wulgarnie, i hołotę. I to tak było. Nagle się ludziom wydawało, że zrobią z parobków zwyczajnych, zrobią hrabich co najmniej albo coś w tym stylu. Nic takiego się nie stało. Oni byli robotnikami i takimi poumierali. I choć było dla nich łatwiej żyć, to najwyżej było więcej pieniędzy na to, żeby pić. O i tak. A jak nie mieli nic, tak nic. A my nic nie mieliśmy. Gołe budynki, niczego nie mieliśmy. Stworzyliśmy trzy, trzy gospodarstwa po dwadzieścia hektarów. Mieliśmy czym dzieci obdzielić, wykształcić. A ci, co byli nikim, to tak zostało i ich dzieci też, w większości, choć nie wszyscy. Ileś osób oczywiście mm, nie zgadzało się z takim podejście, podejściem do mojej rodziny i na przykład pan Jan Pietrusiński, którego już wcześniej wspominałam, organista, wykupił meble i potem za grosze oczywiście, bo nikt nie chciał kupić, a nie chciał dopuścić do tego, żeby zabrali na przykład do Grójca na rynek. No to za parę groszy kupił. Potem rodzice to odkupili, bo to były porządne dębowe rzeczy, bo matka była też dziewczyna z jakimś majątkiem, to dostała stosowne wiano.
No to akurat ktoś się miał zamiar pożywić, ale nie wyszło. Ale została mi, do czego do dziś żałuję. Ojciec miał etażerkę, na której książki, bo czytał setki książek. I u pana Pietrusińskiego zostało. Ona przed śmiercią mówi, niech pani to zabierze, bo to jest paninego ojca. A mówi, jak już tyle lat u pani, to niech zostanie. Zresztą nawet już teraz nie są w modzie takie mebelki. I nie są, no tak, ale nie są już tak używane. To nie był nowa, nie była to nowa rzecz. W każdym bądź razie, proszę Państwa, tego się nie da opowiedzieć w dziesięć dwadzieścia minut. To były godziny tortur. Nie wiem, jak ci rodzice przeżyli, musieli przeżyć. A jeszcze, żeby było gorzej, to Basia uciekła do szkoły, ale i Maciek. Maciek mówiliśmy na Maksymiliana. I chodził ostatni rok do szkoły mechanicznej na Okopowej i wyszedł ze szkoły drugiego grudnia, bo jakimś prawem przyjechał do nas w tygodniu. No to mama skorzystała z okazji i dała mu paczkę dla Basi, bo Barbary było czwartego. I jest zresztą. I tę paczkę po szkole miał do niej zawieźć do akademika, bo już wtedy była na Alei Niepodległości w akademiku. I pijany Rusek wiózł pijanego dowódcę i rozjechali na przystanku na, na Młynarskiej przy Okopowej mojego brata szesnastoletniego i kobietę od dwojga dzieci, matkę. Ojciec nawet oskarżenia nie mógł wnieść, bo najpierw zrobili wywiad, co to za jeden wróg narodu, a ten mąż próbował tej pani tam awanturować się, ale co mogli zrobić bohaterom Związku Radzieckiego, co Pałac Kultury budowali? Nic a nic i nie zamierzali nic zrobić. Tyleśmy ponieśli strat. To dziwne, ile człowiek ma hartu w sobie, że się nie daliśmy zgnoić. Choć były różne sytuacje. No.